Powiem o Poncjuszu Piłacie? Ono nigdy nie nastanie! Nieoczekiwanie zaczął krzyczeć Piłat. A krzyczał głosem tak strasznym, że Jeszua aż się cofnął. Takim głosem przed laty w Dolinie Dziewic wołał Piłat do swoich jezdnych. Rąb ich! Olbrzym! Szczurza śmierć jest otoczony! Jeszcze podniósł zdarty od wrzaskiwania komend głos. Wykrzykiwał słowa tak, aby usłyszano je w ogrodzie. Łotrze! A potem ściszył głos i zapytał. Jeszua Hanocri, czy wierzysz w jakichkolwiek bogów? Jest jeden Bóg, odpowiedział Jeszua. I w niego wierzę. A więc się do niego pomódl! Módl się na jego ręce jak potrafisz! A zresztą... Głos Piłata pękł nagle. Nic ci to już nie pomoże. Masz żonę? Zapytał ze smutkiem. Sam nie rozumiał, co się z nim właściwie dzieje. Nie. Jestem samotny.
A, to wyśmienicie. Siostro, wypiszcie z łaski swojej obywatela bezdomnego, ale bielizny pościelowej proszę nie zamieniać. Za 2 godziny obywatel bezdomny będzie tutaj z powrotem. No, to do rychłego zobaczenia.
A dlaczego znowu miałbym tu trafić?
Dlatego, że wypuszczamy pana stąd tak, jak pan przyszedł, czyli w kalesonach. A powiedział pan przecież, że nie uda się do własnego mieszkania, więc można domniemywać, że pójdzie pan na milicję właśnie w kalesonach i powie, że widział się z osobistym przyjacielem Poncjusza Piłata. W takim wypadku od razu przywiozą pana tutaj i zajmie pan ten sam pokój.
Co tu do rzeczy mają kalesony? Trzeba łapać tamtego! Niech pan sobie pomyśli. On ucieknie, a mnie tu trzymają siłą. Świecą mi w oczy lampą, wsadzają do wanny, pytają o wujka Wiedek. Wujek już dawno ziemię gryzie. Żądam, żeby mnie natychmiast wypuszczono!
Nigdzie pan nie pójdzie. Słyszy mnie pan? Pomożemy panu. Pomożemy.
On ucieknie.
O nie, zapewniam pana, że on nigdzie nie ucieknie.
Bandyci! Bandyci, szubrawcy! Puszczaj! Puszczaj! A więc złapali mnie. Ginie czerwona stolica.
Niech pan